Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie 18. W Domu Kultury zorganizowano konkurs recytatorski. Dla uczestników kupiono nagrody, książki i e-booki. Książki stanowiły 2/3 liczby kupionych nagród. E-booków było o 8 mniej niż książek. Ile kupiono książek? Zapisz obliczenia. No dobrze, wyznaczymy sobie ilość wszystkich nagród na początku. Oznaczmy jako x ilość wszystkich nagród. Wiemy, że książki stanowiły 2/3 liczby kupionych nagród. Zatem liczbę książek opiszemy wyrażeniem 2/3 x, bo x opisaliśmy sobie, że jest to ilość wszystkich nagród. Teraz wiemy, że e-booków było o 8 mniej niż książek. Zatem skoro książek było 2/3 x, to e-booków jest 2/3 x minus 8. Dodatkowo wiemy, że książki stanowiły 2/3 wszystkich nagród, co znaczy, że e-booki to 1/3 wszystkich nagród. Zatem liczbę e-booków mogę opisać również wyrażeniem 1/3 wszystkich nagród, czyli 1/3 x. No i teraz popatrzmy. Liczbę e-booków opisałem na dwa sposoby. Pierwszy sposób to 2/3 x minus 8, a drugi sposób to 1/3 x. Przyrównuję te wyrażenia do siebie i powstaje nam równanie z jedną niewiadomą, czyli mamy 2/3 x minus 8 jest równe 1/3 x. I takie równanie musimy rozwiązać. Najpierw gubimy minus ósemkę, tu mamy odejmowanie, zatem do obu stron dodaję 8, stąd z lewej strony zostanie nam 2/3 x, a z prawej strony 1/3 x plus 8. Teraz gubimy 1/3 x, czyli od obu stron odejmujemy 1/3 x, zatem z lewej strony mamy 2/3 x minus 1/3 x to 1/3 x, a z prawej strony zostanie nam 8. I zostało nam zgubić 1/3, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 1/3, czyli z lewej strony mamy x, a z prawej 8 podzielić na 1/3. Pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez odwrotność, czyli mamy 8 razy odwrotność ułamka 1/3, czyli 3 pierwsze. I wykonujemy mnożenie, 8 razy 3 to 24. Zatem wszystkich nagród było 24. W naszym zadaniu mieliśmy obliczyć, ile było książek. Opisaliśmy to wyrażeniem 2/3 x, zatem 2/3 razy 24. Skracamy 3 i 24 przez 3, czyli mamy 2 razy 8 to 16.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.